Nowy odcinek Kwisy. Pierwszy raz w życiu. Woda wydaje się podwyższona, ale może i to dobrze. Tak jak wspominałem parę razy w tym roku, będę starał się jeździć w takie miejsca, w których jeszcze nie łowiłem. A że jest wiosna, to kwisa i bóbr na celowniku. I oczywiście pstrągi. Wiadomo, takie wypady w ciemno to jest duże ryzyko, ale też myślę, że spore szanse na jakąś fajną niespodziankę. Dobra, idę po sprzęt i jazda. Początek lutego, już pąki się pojawiają. Czuć wiosnę. Mam pstrąga. Jest. Jest pstrąg. O, gdzie są te dziady? Chodź. Jest pstrąg. Zdjęcie sobie zrobię. Kurwa, jest pan. Gdzie są tu dziady?
Ładny?
No kurwa, taki... No ma z 30 cent to ma.
30 parę, co nie?
No. Dobra. To już go wypuszczam.
Ja tutaj mniejszy miałem brać.
No to może ten sam, wiesz?
No, a podwinąłem się cięższą.
Ja 3-gramową łapię.
Kurwa, ty ryby masz, to można śmiecić.
A po co? Małe.
Fajne, co nie?
No. Dobra, wypuszczone.
No i one taką, jak tu widać, piasek na środku, co nie?
No. Może przy górze śmieci będzie branie. Niezniszczalna przynęta. Przed chwilą miałem skubnięcie pstrążka, głównie na to łowię.
Jest drugi, teraz na woblerkę. Czyli są tu pstrągi. Jest drugi set. Na klasyka, czyli minnowa od Salmo. Hurra! Jeszcze trochę zostanę nad wodą, fajnie jakbym hatrika zaliczył. Puszcz i wypuszczam małego pstrąga, drugi. Znaczy jest trzeci, jest hatrik. Na to właśnie liczyłem, chociaż trzy złowić na nowej wodzie. Bardzo muszę go podnieść, sorry. Jest. Jest trzeci. Mogę wracać do domu. Mały, bo mały. Czyli tak jak na otwarcie sezonu. Z początku fajny pstrąg, a później dwa mniejsze. Dzisiaj to samo w całkiem innym miejscu. Trochę wysoko, ale nie będę tam skakał, nic mu nie będzie. Dobra, popłynął sobie. Dobra. Oczywiście na tajemniczą przynętę, o której kuźwa nikt nie wie, czyli minnowa marki Salmo. No dobra, jaja sobie robię. Chyba każdy łowca pstrągów zna te woblery. Nie potrzebują reklamy. A rzucę jeszcze parę razy. Jestem już za stary na takie spacerki. Następnym razem to kuźwa muszę chyba takie miejsce znaleźć, że wzdłuż rzeki to chodnik będzie położony. No i koniec łowienia, 5 godzin ponad nad wodą na nowym odcinku Kwisy, na wysokości miejscowości Nowa Wieś. Z racji tego, że w ogóle woda nierozpoznana, to narobiłem trochę kilometrów, to w jedną stronę, to w drugą stronę. No i na przyszłość będę wiedział jednak, gdzie największe szanse są tutaj na pstrąga. Bo jest kilka takich miejscówek spoko, a są i takie, że moim zdaniem zero szans. Że człowiek tylko przez chaszcze musiał się przedzierać.
Jeszcze na koniec tylko powiem, że no nie polecam tego odcinka tutaj Kwisy. To nie ma ryb. Naprawdę ciężko, no nie radzę. Naprawdę nie radzę, nie warto. Tak na wszelki wypadek mówię, jakby ktoś mi tam w komentarzach napisał, że spaliłem jego tajną wodę. Dlatego będę ludzi teraz zniechęcał, żeby jeździć w te miejsca, gdzie ja łowię. Ok? Dobra.